Witam Was serdecznie na portalu videotesty kropka p l. Mam na imię Mateusz i dziś zajmiemy się kolejnym ciekawym egzotykiem. Będzie to telefon od Human Media Xtremer Joy Z. Zapraszam do oglądania. Parę dni temu obiegła nas informacja o premierze Xtremer Joy Z, czyli czterordzeniowym smartfonie o sercu Samsunga Galaxy S trzy, czyli Exynosie czterdzieści cztery dwanaście o taktowaniu jeden przecinek cztery gigaherca, do tego gigabajt ramu. No i wydaje mi się, wydawało nam się, czy mi się wydawało, że mamy tutaj urządzenie bardzo dobre specyfikacyjnie i przyzwoite, jeżeli chodzi o wygląd i o ekran. No zobaczmy, jak to będzie. Oczywiście zacznijmy od um, krótkiego unboxingu zestawu. Pudełko jest, jest dość spore. W pudełku znajdziemy oprócz oczywiście telefonu, który już zdążyłem odpalić, przetestować e, i Wam pokazać, e, dodatkową, e, dodatkowe etui. Etui jest tutaj, można powiedzieć, z jednej strony skórzane. To chyba jest taka, można powiedzieć, dość fajna w dotyku skórka. Oczywiście tutaj mamy tylną klapkę, czyli jeżeli chcemy, możemy sobie tą zdjąć, tą założyć. Ona jest identyczna, można powiedzieć. No i dzięki temu ten ekran możemy przykryć sobie właśnie takim, takim tutaj etui. Jeżeli widzieliście w Samsungu Galaxy S cztery, też jest takie coś podobnego, ale oczywiście to nie jest aż tak zaawansowane. Jeżeli przytkniemy tutaj, to nic się nie dzieje, nawet ekran się nie wygasi. To jest jedna rzecz. Oczywiście znajdziemy tutaj też ładowarkę. Ot taka zwykła ładowareczka. Znajdziemy również słuchawki. Słuchawki są naprawdę, naprawdę zwyczajne. Tutaj oczywiście jack trzy i pół milimetra z mikrofonem. Tutaj nawet nie ma żadnego loga na słuchawkach. To są po prostu douszne. Kabel do komputera. Broszurka, jeżeli chodzi o e, sam telefon, można powiedzieć taka instrukcja obsługi. Też jest gdzieś w języku polskim z kolorowymi zdjęciami, ale taka naprawdę, naprawdę uproszczona. Dodatkowo znajdziemy folię poliwęglanową wraz z szmatką tutaj do założenia tego. I jeszcze znajdziemy mm, przejściówki z karty mikro, e, SIM do takiej zwykłej oraz takie nalepki, mm, gdzie ewentualnie byśmy mogli sobie wyciąć taką zwykłą kartę e, SIM na własną rękę, że tak powiem. No i to by był cały zestaw, dość, dość bogaty w swoje tutaj gifty.
I słuchawki, i dodatkowa, dodatkowa, dodatkowe etui. Tak by wyglądał zestaw. No ale zajmijmy się samym, e, samym telefonem. Xtremer Joy Z, czyli tak jak powiedziałem, czterordzeniowa jednostka gigabajt RAMu i grafika Mali czterysta M P. Dodatkowo ekran przykryty szkłem Gorilla Glass dwa. O rozdzielczości tutaj ekran tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, zrobiony w technologii I P S, czyli na papierze mocny zawodnik. Może nie najmocniejszy, ponieważ wiadomo, jak wyglądają dzisiejsze smartfony, ale można powiedzieć, taka wysoko średnia półka to jest właśnie miejsce dla tego smartfona. Czy jednak na pewno? Zacznijmy od wyglądu. No, wygląd tutaj absolutnie nie powala. Jest to zwykły sztampowa, zwykła sztampowa konstrukcja wykonana w całości z plastiku. Smartfon jest dość e, gruby. E, klapka tylnia troszeczkę się tutaj ugina, chociaż całość spasowana jest e, dość przyzwoicie. Tutaj naprawdę nic nam nie zaskrzypi. Jeżeli chodzi o przyciski, po prawej stronie znajdziemy przycisk włącz, wyłącz, zablokuj, odblokuj, przycisk od ściszania i głośności, właściwie od głośności tutaj naszego smartfona, no i przycisk migawki, czyli jak najbardziej możemy sobie tutaj odpalić aparat i zrobić zdjęcie. U góry mamy przy, tutaj złącze jack trzy i pół milimetra do słuchawek. Po lewej stronie znajdziemy tutaj taki wypust właśnie do zdejmowania samej klapki tylniej. Klapka jest dość giętka. No i bateria dwa i pół tysiąca miliamperogodzin, czyli dość przyzwoicie i faktycznie dwa dni ten smartfonik mi wytrzymał przy pełnej transmisji danych i, i przy tam bawieniu się. Mamy tutaj wejście na kartę micro SIM i micro S D do trzydziestu dwóch gigabajtów. Samej karty nie znajdziemy w zestawie, ja tutaj włożyłem swoją. Sam smartfon ma wbudowanej tej pamięci osiem gigabajtów, dokładnie tak. Tutaj już widzimy jakiś tam głośniczek. Aparat dwanaście megapikseli, czyli pełną gębą, ale oczywiście piksele zdjęć nie robią. Wszystko zależy od optyki. E, tutaj z diodą doświetlającą L E D, logo Xtremer J Z. No i po lewej stronie znajdziemy wejście na jack, czyli przepraszam, na kabel micro U S B. Na dole mikrofon. No i chyba to by było wszystko, jeżeli chodzi o wygląd. Z przodu kamerka, no i ten cztery przecinek siedem cala ekran właśnie I P S-owy. Tak by wyglądał e, Xtremer Joy Z. E, Jeżeli chodzi o Sam system operacyjny Android. Mamy tutaj wersję cztery zero, czyli dość przestarzałą niestety. Podobno w innych krajach, a miałem na, a mam na myśli tutaj daleki, daleki wschód, nie, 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 nie mylić z Bliskim Wschodem, dam do dyspozycji jest Android cztery jeden. Tutaj mamy cztery zero. No przy takiej specyfikacji troszeczkę, troszeczkę skromnie to wygląda. Mamy tutaj autorską nakładkę, która jest dość efektowna. Sam pulpit działa płynnie, ale to tylko pulpit. Na dole mamy klawisze, em, klawisze tutaj funkcyjne. E, dziwnym tutaj trafem znalazło się ich cztery. Mamy lupkę, cofnij, domek, e, no i wejście do menu, czyli tak jak w tych starych smartfonach, tych e, z przeszło dwóch lat, tam też były cztery klawisze. Moim zdaniem zupełnie, absolutnie zupełnie e, to jest niepotrzebne. E, Moim zdaniem w Androidzie w tej chwili wystarczą dwa klawisze, a mianowicie przycisk ewentualnie wstecz i przycisk home, czyli wejście do samego menu. Nic więcej raczej nie jest potrzebne. Zresztą te klawisze nie są jakoś tam specjalnie czułe przy korzystaniu nocą, powiedzmy, smartfona. Niekiedy bardzo ciężko trafić, jeżeli nie zapalą nam się w czas te klawisze, a też się tak zdarza. Jeżeli chodzi właśnie o tą nakładkę, oczywiście tutaj mamy jakiś dodatkowy widget. Jeżeli klikniemy na daną ikonkę, pojawia nam się od razu opcja usuń, edytuj, informacje o aplikacji, udostępnij innym osobom. Co mnie tutaj bardzo zdenerwowało, tak jak już to kiedyś Wam mówiłem, chyba przy, przy recenzji GoClevera, nie wszystko zostało tutaj spolszczone. Snap Camera. Jeżeli chodzi o Snap Kamerę, to jest aparat fotograficzny. Snap to jest galeria. File Explorer to już bardziej prostsze. Um, oczywiście <laughs> menadżer, menadżer samych plików, dość zresztą ciekawy. Mamy tutaj jakieś statystyki, ile nam tego miejsca zostało wolnego, e, ile nam zajmuje powiedzmy galeria i tak dalej. Backup. No i tu już raczej chyba wszystko jest e, przetłumaczone, chociaż jeżeli pojawiają nam się tutaj e, opcje typu S M S-y, maile i tak dalej, to też to nie jest przetłumaczone. Bardzo, bardzo źle. Ogólnie system jest dość wybugowany. Często zdarzają się jakieś dziwne błędy przy aktualizacjach jakichś aplikacji. Dość dużo błędów, jeżeli chodzi o sam telefon. Mamy też opcję, jeżeli wejdziemy tutaj sobie w ustawienia, podział mamy na sieci zwykłej, bezprzewodowe, czyli jak w typowym Androidzie, osobiste urządzenia, system. Jeżeli chodzi o system, klikamy na informację o systemie. Niestety nie, po-, nie pojawia nam się wersja tutaj Androida.
tak jak w innych normalnych e, smartfonach. No i mamy wersję updates. Ym, pojawiła się pewna aktualizacja. Nie chciałem tego aktualizować na siłę, e, żebym miał co testować, w razie czego jak coś nie wypali. E, no ale nie mogłem się powstrzymać i nacisnąłem updates. Niestety e, <laughs> absolutnie nic się nie dzieje, jeżeli klikniemy updates. E, tak samo jeżeli klikniemy downloads, e, tutaj też jakiś błąd się pojawia z nową, o, z nowym oprogramowaniem, no i nie da się ani go ściągnąć, e, ani zainstalować. E, tak jak powiedziałem, dość dużo błędów, jeżeli chodzi o, mm, jeżeli chodzi o właśnie e, oprogramowanie. Już pomijając, że jest stare. Jeżeli chodzi o muzykę, firma Human Media, która tutaj dystrybuuje ten smartfon, no przede wszystkim charakteryzuje się tym, że oni tam sprzedają player muzyki, player music, czyli jakieś tam M P trzy, jakieś tam powiedzmy M P cztery i nie tylko. I tam to jest jakiś w miarę dobry sprzęt, więc tutaj myślałem, że tutaj jeżeli chodzi o muzykę, nie będzie najgorzej. I faktycznie, jeżeli chodzi o tylny głośnik, smartfon gra nie najgorzej, aczkolwiek powiem Wam, że zwyczajnie, bez jakiegoś szału. Całkiem inaczej jest na e, słuchawkach. E, tam, tam smartfon e, oddaje, można powiedzieć, pełną moc, czyli nie najgorzej to działa. Może zobaczmy, e, jak działa aparat. Klikamy Snap Camera. Od razu przy okazji zachęta na następne odcinki. Może zróbmy zdjęcie Galaxy S cztery. dwanaście megapikseli aparat z autofokusem, z diodą doświetlającą L E D, stabilizatorem obrazu. Zrobiłem już zdjęcia, mm, e, tym, tym aparatem. E, ponownie to jest przeciętność, jeżeli chodzi o, mm, samą optykę. Tu mamy zdjęcie S cztery, tutaj jeszcze zrobiłem zdjęcie pudełka. Multitouch, mm, do tego dojdziemy. Zdjęcia wychodzą nie najgorzej przy tym ekranie I P S-owym.
Tak by to wyglądało. Zdjęcia oczywiście wrzucę na stronę videotesty kropka p l, tam będziecie mogli sobie zobaczyć te zdjęcia, e, i porównać, jak to, e, wygląda. E, zacząłem o ekranie dotykowym i powiem Wam szczerze, że, że no niestety to też, em, nie jest to, co lubię, czyli, e, ekran dotykowy działa dość opornie, jest tak jakby można powiedzieć cierpki w dotyku, jeżeli mogę się tak brzydko wyrazić. Em, niekiedy nie chwyta, trzeba klikać, e, kilka razy dane urząd, daną funkcję, aby ona zareagowała. Na stronach internetowych też to widać. Szczególnie też to widać przy jakiejś tam zapełnionej galerii. Strony wczytują się całkiem sprawnie, całkiem szybko. To nie możemy jakoś narzekać na tą szybkość tutaj. Wejdźmy jeszcze sobie szybko na stronę W P kropka P L. Dokładnie. Tak to działa, ale jeżeli zauważycie, pojawiają się właśnie jakieś problemy z samą czułością tego ekranu dotykowego. Wejdźmy może sobie w galerię. To najlepiej widać. Dokładnie. Widzicie? Jest mega problem, e, z samym ekranem dotykowym, a to jest błąd niewybaczalny. Nie wiadomo, nawet jakby to miało osiem rdzeni, e, czy tam może szesnaście, ale jeżeli ekran dotykowy nie działa sprawnie, to niestety dyskwalifikuje to urządzenie. E, aparat, o aparacie powiedzieliśmy, e, muzyka, sama specyfikacja, oczywiście tutaj, e, benchmark Antutu, faktycznie dość dużo punktów w kwadrancie. Mm, e, myślę, że nagram jeszcze jakiś jeden film i pokażę, e, pełne możliwości tego urządzenia, e, czyli jeżeli chodzi o benchmarki i o wyniki. E, myślę, że, że nie będzie problemu. Wezmę jakiegoś smartfona i po prostu porównamy, e, w moim <laughs> stylu, że tak powiem, e, wydajność tego smartfona. E, co jeszcze zauważyłem, to niestety łapanie fixa, jeżeli chodzi o G P S. E, W samochodzie telefon potrzebuje lekko pięć siedem minut na złapanie fiksa przy włączonej transmisji danych. No niestety to też jest dyskwalifikujące, więc joyz nie jest takim modelem, można powiedzieć, różowym, jakby można było się spodziewać. Specyfikacja potężna, aczkolwiek e, straszne problemy z oprogramowaniem. Myśl, wydaje mi się, że to jest no tutaj największy problem tego smartfona. Zobaczymy, jak będzie z aktualizacjami. Mam nadzieję, że będą wychodziły regularnie i normalnie i telefon zostanie zaktualizowany no przynajmniej do Jelly Beana i to też jeszcze kilka tych poprawek będzie. Tak by wyglądał smartfon joyz moim okiem. Cena niecałe tysiąc czterysta złotych na wstęp, ale wydaje mi się, że za chwilę ten telefon zacznie e, tracić na swojej wartości. E, Trudno mi powiedzieć, do jakiego poziomu, aczkolwiek e, porównując do Samsunga Galaxy S trzy, wydaje mi się, że tutaj na razie joyz, dla Joyzeta to jest jeszcze, to są jeszcze za wysokie progi. O, i taką puentą zakończymy naszą recenzję. Stawiam trzy i pół. Nie jest najgorszy, dość duży potencjał, aczkolwiek pewne rzeczy są dla mnie tutaj niewybaczalne, tak jak sam ekran, jeżeli chodzi o G P S, no i przede wszystkim oprogramowanie. No i to by było na tyle. Zapraszam na stronę videotesty kropka p l. Zobacz zanim kupisz. Zapraszam do komentowania, subskrybowania kanału. No i do